Jako nie tylko przewodnicząca Komisji Mniejszości Narodowych i Etnicznych, ale również posłanka ziemi śląskiej, chciałabym pokazać troszeczkę inną twarz kobiet mieszkających na Śląsku, bo mieszkanki Śląska to nie są tylko gospodynie domowe, to również są kobiety zaangażowane w życie publiczne, w życie polityczne i to już od stu pięćdziesięciu lat. Badania historyczne, czy jak to mówimy, herstoryczne, w tej chwili bardzo się rozwijają. Przy tej okazji chciałabym bardzo podziękować pani doktor Małgorzacie Tkacz-Janik, która robi wspaniałą pracę na Śląsku właśnie, by, by z, z tych mroków ciemności wydobyć te Ślązaczki, które, czy kobiety ze Śląska, które tak aktywnie działały na rzecz i wolności, na rzecz praw kobiet i, i rzeczywiście były dostrzegane i doceniane no te kilkadziesiąt lat temu. I pozwolę sobie tylko wymienić parę, sześć kobiet, tak żebyśmy również mieli tę inną perspektywę. A więc po pierwsze, pani Janina Omańkowska to była druga kobieta w historii Europy, która jako marszałek senior otworzyła obrady regionalnego Sejmu, czyli Sejmu Śląskiego. Działaczka społeczna, działaczka też na rzecz kobiet, jako pierwsza kobieta na Śląsku została odznaczona Krzyżem Kawalerskim Orderu Polonia Restituta. Druga, pani Bronisława Szymkowiak. W czasach Powstań Śląskich organizowała tajne służby sanitarne, założyła Polski Związek Służby Domowej, opiekowała się rodzinami powstańców, członkini Komisji Parytetowej Katowic, najmłodsza posłanka Sejmu Śląskiego pierwszej kadencji, też odznaczona Krzyżem Kawalerskim Odrodzenia Polski i, i, i Śląskim Krzyżem Powstańczym i plebiscytowym. Pani Maria Kujawska była jedyną kobietą lekarką biorącą udział w trzecim Powstaniu Śląskim. W dniu plebiscytu była lekarzem dyżurnym w polskim sztabie plebiscytowym i była również posłanką na Sejm Śląski. Była działaczką i społeczną, i polityczną. Jej cztery córki zostały lekarkami i przez całe życie zajmowali się działalnością medyczną i społeczną.
Pani Elżbieta Korfanty, posłanka na Sejm Śląski, brała czynny udział w Powstaniu Śląskim, wspierała swoją pracą męża Wojciecha Korfantego, działała też w stowarzyszeniach kobiecych. W czasie drugiej wojny światowej przebywała w Wielkiej Brytanii i też była członkinią Koła Ślązaków. Po wojnie wróciła do, do, do Katowic. Pani Aniela Wolnik, harcerka, działała jako sanitariuszka w czasie Powstań Śląskich. Na front ruszyła z piątym Rybnickim Pułkiem Piechoty, zwana Śląską Inką. Za wyjątkową postawę i bohaterstwo otrzymała Krzyż Virtuti Militari. I ostatnia, którą wymienię, ale nie ostatnia z tej listy bohaterek Śląska, pani Halina Stęślicka. Najmłodsza posłanka na Sejm pierwszej kadencji, sekretarka Podkomisji Konstytucyjnej do spraw Autonomii Śląska, członkini Górnośląskiego Związku Towarzystw Polek, redaktorka Głosu Polek, uczestniczka trzech powstań. Także no i jeszcze dłużej bym mogła i na temat każdej z tych pań mówić i też i o innych paniach, ale myślę, że ten krótki przegląd pokazuje, że kiedy mówimy o tradycjach Śląska, również powinniśmy pamiętać o tych wspaniałych kobietach, które również tam żyły, działały i wpływały na rzeczywistość Śląska.